Dzień dobry, trzeci odcinek Ech Leśnych. O trudnym dylemacie scharakteryzowania dwóch bohaterów, którzy są sobie przeciwstawieni moralnie, etycznie i poglądowo w noweli Żeromskiego, mianowicie generała Rozłuckiego i jego bratanka Rymwida. Krótki wstęp do historii tych postaci. Generał nie ma swoich dzieci. Rymwid, czyli Jan Rozłucki, jest jego bratankiem. Jego brat zmarł na polu walki i wymusił na swoim młodszym bracie, właśnie generale Rozłuckim, opiekę nad jego osieroconymi synami. I generał się z tego przyrzeczenia wywiązał, bo przysięga dana bratu była dla niego przysięgą świętą. Więc Rymwid jest w zasadzie tak naprawdę funkcjonalnie jego synem, został wychowany przez niego. Na pewno większy wpływ na niego niż ojciec miał właśnie generał Rozłucki. I porównując sobie postawę tych dwóch bohaterów, widzimy rzeczy następujące. Pozwolę, że zajmijmy się najpierw pierwszym zagadnieniem, stosunkiem do wojska carskiego. Generał ma do wojska carskiego stosunek taki, jak żołnierz może mieć do wojska. <coughs> Przepraszam. Jest wiernym żołnierzem, który <clears throat> nie wyobraża sobie zdradzić ideały, zdradzić przysięgę, wystąpić z tego wojska. Bardzo go boli w tym kontekście czyn Rymwida, czyli opuszczenie wojsk carskich i przejście do powstańców. Generał nie wyobraża sobie też, może dlatego, że to wojsko jest jego życiem, jego całą świadomością. On się praktycznie urodził, będąc wojakiem. W wojsku spędził decydującą większość swojego życia. Bratanków wychował na wojaków. Jest człowiekiem, który nie zaznał w życiu żadnego innego stylu życia niż tylko wojsko i stąd może ten jego taki dziwny, wiernopoddańczy stosunek, który zakłada, że zawsze armia ma rację, zawsze wojsko ma rację i stąd pewnie dlatego też podjął tę decyzję, że zdrajcę, niezależnie od tego, kim jest zdrajca, należy ukarać. Rymwid natomiast do wojska carskiego ma stosunek taki dosyć skomplikowany. My niewiele wiemy o tym bohaterze, ale możemy się domyślić, że on nie traktuje wojska carskiego jako wyznacznika swojego priorytetu życiowego, bo w stosownym momencie, kiedy rozpoczynają się przygotowania do powstania, Rymwid występuje z armii carskiej, przechodzi na stronę powstańców i namawia stryja do tego, żeby zrobił to samo, czyli łamie serce tak naprawdę stryjowi, bo widać od razu, że ten stosunek do wojska carskiego jest bardzo ważnym zagadnieniem dla Rozłuckiego, natomiast dla Rymwida tak sobie.
Stopień identyfikacji z polskością. Z generałem sprawa jest o tyle jasna, że widzimy, że on przedtem czuł się Rosjaninem i w zasadzie był Rosjaninem, a nawet jeśli mówił o sobie jako o Polaku, to Polaku funkcjonującym w rzeczywistości urzędowej carskiej. Natomiast na starość, w tym momencie, w którym go poznajemy, w momencie akcji, jest to bohater, który ostentacyjnie jest Polakiem, który mówi po polsku, nawet jeśli akcentuje po rosyjsku, nie przeszkadza mu to i czuje się Polakiem. Należy się zastanawiać, czy ta polskość nie była powodem, dla którego został wydalony właśnie z wojska rosyjskiego. Natomiast Rymwid swoje przywiązanie do Polski objawił właśnie w momencie przejścia do powstania, a można by było przypuszczać, że może trochę wcześniej, kiedy generał zaznacza, że Jan Rozłucki, jeszcze wtedy nie Rymwid, jego bratanek, ożenił się z Polką. I być może możemy sobie przypuszczać, że jest to ten moment, kiedy on został poddany jakiejś ideologizacji takiej propolskiej i dlatego też między innymi odszedł od tej wizji życia, którą proponował mu stryj. Pojmowanie honoru. No i tu mamy naczelną rzecz, która różni naszych bohaterów. Rzecz, która doprowadzi do tej wielkiej tragedii na końcu. Kiedy generał Rozłucki i jego wojska pojmali Rymwida, to jest ta scena, w której w zasadzie można by było się zastanowić nad pojęciem honoru. Honor dla naszego generała jest to ukaranie zdrajcy, który zdradził swoich towarzyszy, swoje wojsko i przeszedł na stronę wroga. Mało tego, ofiarował temu wrogowi wszystkie talenty, jakie posiadał, a jakie tak naprawdę rozbudziła w nim, darowała mu właśnie ta armia carska. Więc w taki sposób postrzega honor generał Rozłucki i stąd ta decyzja o tym, żeby bratanka skazać na śmierć. Zwróćmy uwagę, że on specjalnie nie oszczędza siebie w tej historii i opowiada, że w sądzie polowym było 5 sędziów, dwaj byli za skazaniem, dwaj przeciwko i do niego należał głos rozstrzygający. I on podjął decyzję o śmierci. Natomiast pojmowanie honoru dla Rymwida jest zupełnie inne. On utożsamia honor z narodowością, z byciem Polakiem. Stąd bycie Polakiem jest dla niego na tyle ważne, że postanawia z tej polskości nie opuścić do końca. I stąd mamy tę postawę tego bohatera, który na sądzie polowym mówi, że ten sąd jest niczym w porównaniu z sądem Bożym, przed którym stanie. Czyli widać, że on utożsamia sobie pojęcie honoru z pojęciem absolutnej prawdy, a dla niego absolutna prawda jest to stanięcie po stronie swoich, po stronie swojego narodu. I nie poddaje się nawet w chwili śmierci, co zresztą generał zauważa z dumą, że będąc okaleczonym, będąc wymęczonym, staje naprzeciwko szwadronu strzelców i I z dumą i z pogardą na nich patrzy. I taka piękna śmierć, powiedzmy, jest też czymś, co generał uznaje za honorowe. I tyle, jeśli chodzi o takie porównanie ich. I my porównujemy po to tych bohaterów, żeby tutaj się tak naprawdę zastanowić nad tym jednym pytaniem, końcowym pytaniem, jakie dylematy etyczne zawiera nowela Żeromskiego. Oj, zawiera mnóstwo dylematów etycznych, bo jak się nad tym zastanowimy, to mamy po pierwsze problem, czy rodzina jest ważniejsza, czy obowiązek jest ważniejszy. To jest problem generała Rozłuckiego. Czy skazać na śmierć swojego bratanka, jedynego przedstawiciela rodu, czy może ewentualnie znaleźć w sobie jakąś taką cząstkę duszy, która mu przebaczy. I wiemy już, że dochodzi generał do wniosku takiego, że tego przebaczenia raczej nie będzie, a przynajmniej tam, gdzie jest honor, tam przebaczenie nie ma, na przebaczenie nie ma miejsca. Dylematem etycznym też jest, czy Rymwid dobrze postąpił, czy dobrze zrobił nasz bohater, opuszczając swoje dziecko. Jak wiemy, ciągle w rękach w chwili śmierci trzyma zdjęcie swojego synka Piotrusia. Czy dobrze zrobił, poświęcając swoje życie i zostawiając dziecko bez ojca? Czy dobrze zrobił w końcu, nakazując przed śmiercią wychowywać syna na Polaka i to takiego Polaka, który kiedy przyjdzie ta chwila, ten moment prawdy, pójdzie i da świadectwo. Trochę w tej postaci możemy zobaczyć rysów ojca Ignacego Rzeckiego, który też w taki sam sposób wychowywał swojego syna. I wiemy, że nie skończyło się to dobrze. Wiemy, że problemy psychiczne, jakie miał Ignacy potem przez całą resztę swojego życia, chyba nie były specjalnie warte tego typu wychowania. Ale Rymwid ma ten dylemat bardzo spłaszczony, bardzo tak uproszczony. Wie, że jego ideały życiowe powinny być też ideałami jego dziecka, więc chce wychować je w takim samym duchu, w jakim sam się wychował. Trzecim dylematem etycznym, który zawiera nowela Żeromskiego, to jest to, czy warto się spowiadać innym ludziom z bardzo dramatycznego i bardzo delikatnego epizodu w swoim życiu. I to jest naprawdę bardzo poważna dyskusja, bo tak naprawdę nie wiadomo, czy było warto. Zwróćmy uwagę na to, co się dzieje pod koniec naszej noweli, kiedy generał mówi: przypadłem piersiami do ściany, czekam, czekam, nareszcie trach. Czyli ten moment śmierci Rymwida.
Geometra Knopf zdjął czapkę i coś tam suchymi wargami do siebie szeptał. Gunkiewicz grzebał patykiem w popiele ogniska, jakby pragnął pozakopywać sowite pijackie łzy kapiące z jego oczu. I tu widzimy tych dwóch bohaterów, którzy reagują wzruszeniem na tę opowieść i żalem. Ale też widzimy pozostałych bohaterów. Wtem pisarz gminny zwrócił się do generała z pytaniem: proszę też łaski pana generała, a gdzie na przykład jest teraz ten mały syneczek, ów wtedy sześcioletni Piotruś? A tobie co na to wiedzieć, gdzie on, grubiańsko i twardo odpowiedział generał. Ciekawość mnie wzięła, czy też spełniła się ostatnia wola i rozkaz onego powstańca. Olszakowski zadaje pytanie drażniące, delikatne, będące jeszcze ciągle problemem dla generała. Takie pytanie, które można by było podsumować tak. Wygłosiłeś człowieku bardzo wzruszającą historię, ale ja ci teraz zadam takie pytanie, którym cię kopnę w sam środek żołądka. No i tak zrobił. Ja się też od razu dorozumiałem, odrzekł pisarz, patrząc swymi szelmowskimi oczami, a z bezczelną drwiną prosto w oczy starego generała. Ja się też od razu dorozumiałem, że z tej twojej ostatniej woli, mój ty kapitanie Rymwidzie, tęgo się diabeł musiał uśmiać. Czyli to, co robią tak naprawdę wójt Gała i pisarz Olszakowski na sam koniec tej opowieści, to jest desakralizacja Rymwida. Oni mówią, niepotrzebnie położyłeś głowę dałeś swoją głowę do odstrzału, niepotrzebnie się poświęciłeś, twoje życie jest zmarnowane. Twój wuj, twój stryj nie posłuchał ostatniej woli i nieszczęsny ten Piotruś pewnie żyje zgodnie z jego oczekiwaniami. Nie wiemy, czy tak jest, bo jak widzimy, generał się na ten temat nie wypowiedział, ale zwróćmy uwagę na tę charakterystyczną złośliwość tych ludzi, która może być prawdą. Jest to doświadczenie niemiłe, bo z jednej strony bohaterowie podkopują tak jakby autentyczność wyznania generała, bolesnego wyznania, a z drugiej strony mogą mieć rację niestety. To znaczy wszelkiego rodzaju patos, który ogarnąłby czytelnika czytając historię Rymwida, może być patosem zbędnym. Stąd ten dylemat, czy spowiadać się społeczeństwu, jest dylematem poważnym i myślę, że bodaj nie najpoważniejszym z całej tej książki. No i pozostaje jeszcze czwarty dylemat, właśnie ów dylemat Rymwida. Czy warto poświęcić się dla dobra ojczyzny i to poświęcić całe swoje życie i życie swojej rodziny. I to jest ciekawe zagadnienie, które oczywiście w tej noweli wypada dwojako. To znaczy w pewnym sensie zachowując honor stał się bohaterem, ale z drugiej strony bohater martwy, wiemy, to jest bohater, który już niczego nie przeżyje, a życie jest wartością.
I tak jak należałoby się tutaj przy okazji zastanawiać, czy dobrze zrobił, zdradzając swoich kolegów z wojska carskiego, tak też powstaje tutaj problem, czy dobrze zrobił, zostawiając po prostu swoją rodzinę. I z tymi czterema dylematami Państwa zostawiam, proszę je sobie wpisać tutaj, opisać ładnie i w następnym tekście przejdziemy sobie do symboliki lasu.